Jest około dwustu wolontariuszy, no liczymy na trzysta pięćdziesiąt osób. Jest to mniej więcej taki wynik jak co roku. Kiedy zaczynało to się od stu, później stu pięćdziesięciu, a od kiedy się tym zajmujemy, ta liczba non-stop rośnie i już doszła do około trzystu pięćdziesięciu osób i o tyle wnioskowaliśmy. Czasami jak już nie brakuje nam miejsc, a są jeszcze chętni, to jeszcze wnioskujemy do Owsiaka, do Jurka bezpośrednio do sztabu, wysyłam do Warszawy taką prośbę i jakieś tam dwadzieścia trzydzieści osób dodatkowo czasami jeszcze dostajemy. Każda osoba oczywiście dostaje puszkę, identyfikator, ale dzisiaj dopiero się rejestrują. Później ostateczne szkolenie i rozdanie wszystkich jakby atrybutów wolontariusza. Dzisiaj teraz dopiero początek, rejestracja, podpisy, wszystkie formalności.
Zielonogórski Sztab WOŚP-u znów ma ręce pełne roboty. Właśnie jak dzisiaj przebiega ta rejestracja? Jest dosyć dużo zainteresowania, jak widać.
Tak, mimo zimowej, jesiennej aury u nas jest jak zawsze gorąco, serca w Zielonogórzanach biją, co widać tutaj, że jak zawsze mamy więcej chętnych niż tak naprawdę miejsc, bo mamy trzysta pięćdziesiąt miejsc dla wolontariuszy. Zawsze chcemy powiększać tą liczbę, więc, ale sztab już nas przyhamował, mówi nie, na takie miasta, gdzie Zielona Góra trzysta pięćdziesiąt wolontariuszy wystarczy. Jest y, ogrom pracy, jest ogrom ludzi, więc czekamy do finału.
Równolegle z tą rejestracją wolontariuszy już układa się program finału?
Tak, jeszcze nie będziemy zdradzać szczegółów, bo chcemy dawki emocji porcjować, ale naprawdę będzie się działo, mamy fajną osobę prowadzącą, ale o tym już niebawem. Gwiazdy już powoli dopinamy, powoli zaczynamy zbierać fanty, więc jeżeli ktoś by miał fanty fajne, które moglibyśmy wylicytować czy na scenie głównej, czy na scenie Otwartych Serc, bo przypomnę tylko, że jak w zeszłym roku, jak w zeszłych latach będą dwie sceny.